Drogi Panie Jezu, stoję dzisiaj przed Tobą z wdzięcznością i zachwytem. Bardzo żałuję swoich grzechów, ale ufam, że Twoje miłosierdzie i przebaczenie zawsze będą ze mną. Panie, proszę użyj swojej nieskończonej miłości i miłosierdzia, aby ukryć ból i zmęczenie głęboko w moim sercu, a także chroń moją rodzinę, moją rodzinę, moją pracę, moje marzenia i moich przyjaciół. Niech otacza nas Twoja dobroć i miłosierdzie, abyśmy w codziennym życiu doświadczali Twojej wiecznej miłości. Proszę, Panie, obdarz nas dobrym zdrowiem, mocną wiarą oraz pokojem i radością w głębi naszych serc. W Twojej łasce możemy się wzajemnie wspierać, wspólnie stawiać czoła wyzwaniom i trudnościom życiowym oraz dzielić się między sobą Twoim miłosierdziem i łaskami. Dziękuję za wysłuchanie mojej modlitwy, w imię Pana Jezusa. Amen. Drogi Panie Jezu, stoję dzisiaj przed Tobą z wdzięcznością i zachwytem. Bardzo żałuję swoich grzechów, ale ufam, że Twoje miłosierdzie i przebaczenie zawsze będą ze mną. Panie, proszę użyj swojej nieskończonej miłości i miłosierdzia, aby ukryć ból i zmęczenie głęboko w moim sercu, a także chroń moją rodzinę, moją rodzinę, moją pracę, moje marzenia i moich przyjaciół. Niech otacza nas Twoja dobroć i miłosierdzie, abyśmy w codziennym życiu doświadczali Twojej wiecznej miłości. Proszę, Panie, obdarz nas dobrym zdrowiem, mocną wiarą oraz pokojem i radością w głębi naszych serc. W Twojej łasce możemy się wzajemnie wspierać, wspólnie stawiać czoła wyzwaniom i trudnościom życiowym oraz dzielić się między sobą Twoim miłosierdziem i łaskami. Dziękuję za wysłuchanie mojej modlitwy, w imię Pana Jezusa. Amen.